Coming up next, it's a light heavyweight title collision between Jimi Manuwa and Bazooka.
W Gram na Maxa czas na recenzję UFC 2 gry od Electronic Arts Sports. Gra pojawiła się 17 marca bieżącego roku na PlayStation 4 i Xbox One, a grał w nią w naszej redakcji Krzysztof.
A huge opportunity here
Krzysztofie?
Naczelny fan gier
tonight as he is set to
Tak,
sportowych
enter the
tak.
w redakcji Gramy na Maxa.
octagon and fight for a championship for the very first time in his mixed martial arts career.
Bym powiedział, że naczelny fan gier sportowych Electronic Arts tak powoli wychodzi, ale może nie mówmy o tym, bo wyjdzie trochę stronniczo.
The journey has been a good one as he works his way up to the biggest fight of his
Czy tak, czym się je UFC, tak?
Tak.
Zacznijmy od początku.
professional career and an opportunity to earn a UFC belt.
Gra tyczy się, w ogóle tytuł to nawiązanie do, właściwie skrót od amerykańskiej organizacji mieszanych sztuk walki MMA, Ultimate Fighting Championship, jeżeli ktoś o tym nie wie.
This is his first world championship fight, a real milestone, a real pressure situation for him. The amount of training and preparation that he has done over his entire life will culminate in this one evening.
Jest to jakby najbardziej prestiżowa organizacja na świecie.
He is the #1 contender to the title, and if he wins, Jimi Manuwa, Bazooka.
Tak naprawdę wszystkie tytuły mistrzów świata, które tam się odbywają, no myślę najbardziej liczą się do wszystkich światowych rankingów, dlatego jakby EA przejęło markę, przez co jednocześnie gra się promuje, jak i organizacja.
Ready? Here we go! Tonight's championship fight is scheduled for 5 5-minute rounds.
W grze toczymy walki w tak zwanej formule MMA, czyli mieszanych sztuk walki.
White trunks for Bazooka, black trunks for the champion. They are trading huge punches here.
No i to jest tytułem wstępu, wydaje mi się, wystarczająco dla każdego fana MMA, wiadomo o co chodzi, dla każdego laika po prostu jemy się po buziach i jest dużo krwi.
He did a nice job blocking the head kick. Look at that, right to the temple. Big battle early.
Jest dużo krwi. Tak więc może przejdźmy tu do mechaniki.
The flying knee.
Jak ci się w tej grze grało tak naprawdę? Jak wygląda to mechanicznie?
The huge head kick is blocked.
Jak jest rozłożone użycie przycisków? Czy jest to zrobione w sposób dosyć intuicyjny?
Bazooka with a big right hook. Combination by the champion.
Czy dla osoby, która wejdzie tak powiedzmy prosto z ulicy, czy jest możliwe szybkie ogarnięcie tej całej klawiszologii i zagranie w miarę jakiś dobry mecz?
Clearly in big, big trouble. Let's take a look at it from another here. This is the one that causes the knockdown and the subsequent follow-up strikes for the knockout.
Przyznam się szczerze, że jak dla mnie jest to chyba najbardziej intuicyjne sterowanie ze wszystkich bijatyk, jakie w ogóle grałem, wliczając to włącznie gry typu Mortal Kombat i tak dalej, bo to też jakby zalicza się do bijatyk.
Look at this. And he's out. With the official decision, here is Bruce Buffer.
W sensie UFC 2 też zalicza się do takich zwykłych bijatyk, bo nie jest to czysto symulacja. I tak naprawdę dwoma przyciskami mamy lewą rękę, prawą rękę, drugimi dwoma przyciskami mamy lewą nogę, prawą nogę, pod L1 mamy modyfikatory ciosów, pod R1 mamy blokowanie buzi, głowy, tak, a pod R2 blokujemy ciosy na tors. I jest to jakby z pozoru tego, że w jedynce był unikalny blok, jeden klawisz blokował nam zarówno górne części ciała, jak i dolne, tak tutaj jakby weszła ta zmiana i jest to naprawdę dużo odczuwalne w mechanice, bo dużo trudniej zablokować jednocześnie na przykład kombinację, nie wiem, 3 razy na tors, gdzieś tam wątroba, później prawy sierpowy i prawda, leżymy na deskach, jak się nie zdążymy zablokować.
Is the new UFC light heavyweight champion.
Ale to było na tyle intuicyjne, bo Dla człowieka jakby obsługa pary rąk i pary nóg jest prosta, ale...
Jest naprawdę intuicyjne, tak jak mówię, bo w zasadzie 4 przyciski plus modyfikator i ewentualnie gałka gdzieś tam w lewo inne ciosy, w prawo inne ciosy i wystarczy, nie wiem, 5 sekund na ogarnięcie, gdzie jest obrotówka, gdzie jest jakiś cios Superman albo jakiś inny specjalny, charakterystyczny dla danego zawodnika. Już wiemy, gdzie jesteśmy, wiemy, czy możemy zabijać.
A co z trybami gry? Na pewno mamy standardową walkę po prostu na szybko, ale czy coś jest wprowadzone? Tam słyszałem, że jest Ultimate Team jakiś.
Jest oczywiście, znaczy jest jak w każdej grze Electronic Arts nastawionej na zysk, jest Ultimate Team. Natomiast od początku oczywiście jest tryb szybkiej walki, gdzie mamy ogrom, ogrom zawodników w każdej wadze, jaka tylko jest w organizacji UFC, poprzez dwie wagi dla kobiet, gdzie bryluje nasza Joanna Jędrzejczyk, a także i Ronda Rousey w wadze wyższej. I w tym trybie oczywiście wiele, wiele wag mężczyzn i tam też znajduje się <laughs> Jan Cieszyński, książę Błachowicz. I można bić się po prostu z marszu jeden na jednego, prawda? Jest też tryb, w którym możemy zorganizować własną galę, tak jakby możemy sobie ustawić wszystkie walki i no, dla kogoś, kto lubi się wczuwać w takie rzeczy, jest to bardzo fajne. Oczywiście jest kariera, która standardowo zresztą w grach bijatykowych, <laughs> nie wiem, czy jest takie słowo, jeżeli...
Ale nie jest fabularna.
Nie, nie jest niestety fabularna, natomiast jest ciekawa o tyle, że pojawiają się zdarzenia losowe w niej. Czyli na przykład mamy walkę jakąś ważną, a dostajemy informację, że odwiedza nas rodzina, a nasz zawodnik nie lubi gdy takich niespodzianek i na przykład dostaje minusy do jakiejś tam umiejętności. No i jakoś tam urozmaica tą karierę i ja przegrałem w nią za 6 godzin, nie przegrywając żadnej walki, moim Krzysztofem Kingiem, <laughs> tak nazwałem swojego zawodnika.
Czyli rozumiem, że można stworzyć też własnego zawodnika i też w sposób wizualny, czy nie?
Tak, ale oczywiście to jest podstawa, <laughs> myślę.
No,
Przynajmniej dla mnie była ściągnięcie, stworzenie swojej twarzy poprzez aplikację GameFace, pobranie jej do gry, zmodyfikowanie jej na tyle, żeby przypominała nam siebie i obijanie siebie, <laughs> a także twarzy innych przeciwników.
czy twoja twarz była podobna do tej, którą ci...
Bardzo mi się wydaje, że <laughs> bardzo. Nie sprawiło mi to niemało przyjemność, jak mogłem obijać sobą inne osoby.
Chciałbym to zobaczyć.
A wracając do trybów, oczywiście jest Ultimate Team. No i jest to swoista nowość w grach UFC, bo wcześniej tego nie było. Natomiast czy jest to tryb, który potrafi mnie przyciągnąć na dłużej?
No nie wiem, trochę na początku był on dla mnie nieczytelny, bo możemy stworzyć zespół 5 zawodników. Każdy może być w innej wadze, no i jakby bijemy się, zdobywamy tytuł mistrzowski. Natomiast wszystkie ciosy zdobywamy, otwierając paczki, coinsy zarabiamy bijąc się, wygrywając, spełniając zadania.
Johnson with the inside leg kick.
Po pewnym czasie wkrada się monotonność, bo czasem nam brakuje pieniędzy na paczkę, jakoś tak brakuje rynku wewnętrznego, żeby móc jakoś zarobić te monety.
He was looking for the head kick, but it was blocked.
No i trochę, nie wiem, nie spędziłem jakoś w Ultimate akurat w UFC za dużo czasu, natomiast najwięcej czasu spędziłem w karierze.
A jeszcze takie pytanie, oczywiście tryb można grać online, ale pytanie, czy są jakieś problemy w kwestii technicznej z tym, żeby połączyć się z innymi graczami, jakieś lagi, czy to dobrze współpracuje ze sobą?
Oczywiście. Powiem ci szczerze, że to jest pierwsza gra Electronic Arts, która nie ma praktycznie żadnych problemów sieciowych. Ja się mocno zaskoczyłem, bo stoczyłem tych walk online sporo, naprawdę. I żadnego rozłączenia, żadnego wyrzucenia z serwerów nie miałem, za co chwalę, bo to się rzadko zdarza i bardzo mnie to cieszy, że ten tryb jest stabilny, jest dużo możliwości grania online i w zasadzie nie ma jak ta gra się znudzić jakoś szybko.
To może przejdźmy już do, jak to mówił jeden z naszych kolegów w redakcji, creme de la creme, <laughs> czyli do oprawy graficznej UFC, bo wydaje mi się, że to jest jakby najbardziej mi imponuje ta gra właśnie tym, jak ci zawodnicy i to wszystko wygląda, bo jest praktycznie wyjęte prosto, nie wiem, z naszego świata rzeczywistego.
Powiem szczerze, no to jest najładniejsza gra taka sportowo-bijatykowa. <laughs> Nie, znowu używam tego słowa, mimo że nie wiem, czy ono istnieje. Natomiast jest to na pewno najładniejsza gra od EA, sportowa, jaka wyszła. I wygląda fotorealistycznie, chociaż czasem te odcienie skóry są takie o, że tak powiem. Natomiast zdecydowanie poprawiony jest system obić i w takim sensie, że jak uderzymy kogoś, gdzieś tam go rozetniemy, to ta krew wręcz tryska na matę, tryska na ring. W zasadzie spuchnie ta twarz. No, widać, że się bijemy, tak? A nie jak w poprzednim UFC, że potrafiliśmy 5 razy się klepać po buzi i nic z tego nie wynikało. Natomiast tutaj jeden czasem silny cios i widać, że na przeciwniku robi to wrażenie. I duży plus dla Electronic Arts, że zostało to poprawione.
Zapytam się też może tak trochę laicko, ale wydaje mi się, że nasi słuchacze na pewno będą zainteresowani tą kwestią. Czy jak przystało na grę sportową, czy w UFC jest jakaś ścieżka dźwiękowa, jakiś soundtrack, jakieś zespoły lecące w tle, gdzie kiedy rozgrywamy walkę, czy to też jest po prostu odgłosy widowni i na tym się kończy?
Większość jakby piosenek, która jest w menu, pochodzi z wejść, realnych wejść zawodników na ring. Czyli jeżeli gdzieś tam jakiś zawodnik ma ustawioną piosenkę, że jak wchodzi do ringu, to leci mu Red Hot Chili Peppers Can't Stop, no to w grze ono jest, tak?
Mhm.
I w menu właśnie wszystkie te piosenki z entrance'ów się pojawiają.
Tak samo właśnie jak wchodzimy na ring, pojawiają się ścieżka dźwiękowa. W przypadku kariery czy stworzenia własnego zawodnika można sobie wybrać daną piosenkę, przy której wchodzimy na ring. Natomiast gdy się bijemy, to już są tylko odgłosy tam sędziego, trenerów i widowni, natomiast muzyki samo jako takiej w walce nie ma. Jeszcze może, bo nie wiem, pewnie chciałbyś już, żebym szedł do podsumowania.
No już czas.
Natomiast dwie kwestie, o których muszę wspomnieć, bo w UFC jeszcze doszedł tryb Knockout Mode, gdzie tak naprawdę nie obchodzi nas już parter, tylko bijemy się po buziach do ilu razy ustalimy i po prostu zawodnik pada na ring. To takie jakby kto pierwszy kogo uderzy ileś razy, ten wygrywa. Bardzo fajny tryb, taki szybki dla kogoś, kto nie lubi uczyć się mechaniki. A jeszcze chciałem powiedzieć właśnie o samej bójce, <laughs> o samej walce dużo, bo został poprawiony system nokautów i tak naprawdę w poprzednim UFC było tak, że czasem musieliśmy po 5 razy robić tą głowę czerwoną. Nie wiem, czy ktoś grał w poprzedniej UFC, nie wie, czy o czym mówię. Po prostu jest taka ikonka postury i każdy punkt na ciele zbiera pewne obrażenia, prawda? W poprzednim UFC było tak, że bardzo długo się obijało daną partię ciała, żeby je znokautować, natomiast tutaj czasem naprawdę jeden silny cios kończy walkę i jest to bardzo dobrze zrobione i odwzorowane. Został też poprawiony parter dla ludzi, którzy narzekali na poprzednie UFC. No tutaj jest, no trochę przypomina taką prostą minigierkę, natomiast pojawia się chód, wszystko wiemy, gdzie mamy pójść, czy mamy się wyprostować, czy mamy zrobić gilotynę, duszenie gilotyną, czy mamy, nie wiem, zrobić trójkąt nogami i wszystko wiemy, co robimy, nie ma jakiejś wielkiej losowości, natomiast czy jest to realistyczne? Nie wiem, ale bardzo mi się podobało, szczególnie to, że online w końcu można wygrać poprzez poddanie, a w UFC 1 to praktycznie było niemożliwe, bo wszyscy uciekali z poddania.
A więc Krzysztofie, twoja ocena.
Oj, nie wiem, bardzo długo.
No, ta cała recenzja wygląda na jakąś grę, która ma same superlatywy, nie ma żadnych wad.
<laughs> Jest to. Bo ma. I jedynym minusem tej gry jest to, że czasem.
Że jest od Electronic Arts.
<laughs> Nie, to nie jest minus, ale jedynym minusem jest to, że sztuczna inteligencja czasem wariuje i w niektórych sytuacjach, gdy łapiemy ją w klinczu, w tajskim klinczu i bijemy kolanem, inteligencja sztuczna nie potrafi zareagować i łatwo znokautować komputer w ten sposób.
Mam nadzieję.
I tak samo w parterze w niektórych miejscach komputer nie jest w stanie się po prostu wywinąć. Jak już go złapiemy, to dosiad, jak to <laughs> Patryk nazywa, kokosami, go bijemy po głowie, czasami młotkowymi i wygrywamy walkę, bo komputer nie jest w stanie sobie z tym poradzić. Natomiast wróćmy do oceny. Gra jest świetna, naprawdę.
Mhm.
Jeszcze to nie jest poziom UFC Undisputed 3 od THQ, które jest według mnie najlepszą grą MMA w ogóle, jaka wyszła w historii. Natomiast jest to zdecydowana ewolucja UFC 1. Jeżeli wszystkie gry Electronic Arts sportowe rozwijałyby się tak jak <laughs> UFC, to po prostu byłbym w niebo wzięty.
No i cóż, może rekomendacją będzie to, że przy tej grze spędziłem 10 godzin w niecałe 2 dni i to chyba wystarczy. UFC 2 8,5 na
And he connects with the punch.
Myślałem, że już powiesz 2 na 10.
10. 8.
8,5 na 10. Okej. 8,5 od Gramy na Maxa i dziękujemy naszym portfelom za dostarczenie kopii do recenzji.
I jeszcze taka sprawa jest, że tak naprawdę ta gra nie jest tylko dla fanów MMA, bo to jest dynamiczna bijatyka dla każdego. Jeżeli ktoś jest MMA, to jest, <laughs> jeżeli ktoś jest fanem MMA, to jest to tylko dla niego plus, że ta gra jest w tej formule sztuk walki. Natomiast dla każdego tą grę polecam, na każdą imprezę. Świetna zabawa. Grajcie w to.
And he's back on his feet.